Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy rewelacyjną roladę z cukinii. Bardzo smaczną i łatwą w przygotowaniu. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tej rolady. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do rolady należy użyć młodych cukinii. Jeżeli takich nie macie, a macie takie przerośnięte jak ja na działce, po prostu przekroimy je, wydrążymy gniazda nasienne i taką cukinię należy zetrzeć. Ona również się nadaje. Cukinię ścieramy na tarce jarzynowej o dużych oczkach. Cukinię należy posolić, wymieszać i odłożyć, aby puściła soki. Cukinia postała jakieś dziesięć minut, teraz wyciskamy ją z nadmiaru płynu. I teraz do masy dodajemy trzy jajka, trzy łyżki mąki pszennej, trzy łyżki bułki tartej, do tego siekana natka pietruszki, sól i pieprz do smaku. Masę dokładnie mieszamy. Blaszkę wyłożyłam papierem do pieczenia i teraz wykładamy masę cukiniową. Rozsmarowujemy ją na kształt prostokąta. Nasze cukiniowe ciasto pieczemy trzydzieści minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Termoobieg. Gdybyście nie mieli termoobiegu, polecam funkcję góra-dół, również trzydzieści minut, temperatura sto osiemdziesiąt pięć stopni. Proszę uważać, aby ciasto się nie spiekło. Jeżeli będzie się przypiekać, temperaturę należy zmniejszyć. Roladka już upieczona, jest gorąca, teraz pozostawimy, aby całkowicie ostygła. Rolada cukiniowa już ostygła, teraz odwrócimy ją na drugą stronę. Na początek rozłożymy naturalny twarożek. Serek już mamy rozsmarowany, teraz jedna łyżeczka chrzanu, równo ją rozprowadźmy. Musimy nadać jakiegoś smaku tej roladzie, aby była wyrazista. Tak, i ten chrzan podniesie smak całej roladki. Należy teraz drobno pokroić jedną czerwoną paprykę oraz dwa ogórki kiszone.
Ogórki kiszone należy wycisnąć z nadmiaru płynów. Pięknie posypujemy naszą roladkę. No i zwijamy. Roladę zawinę w folię aluminiową i dam do lodówki. I tak wygląda nasza rolada z cukinii. Jeszcze spróbujemy roladki. Pięknie wygląda, naprawdę. O. Hmm. Hmm. Ponieważ cukinia nie jest wyrazista w smaku, całą sprawę załatwię tutaj ogórek i chrzan. W połączeniu z cukinią, papryką i tym twarożkiem po prostu ta rolada jest przepyszna. Polecam Państwu. Już wiem, co przygotuję sobie na urodziny. Na pewno taką roladę. Jest rewelacyjna. A w dodatku tania i łatwa w przygotowaniu. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.